I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, dzisiaj porozmawiamy sobie o Clutch Case'ie, bo całkiem ciekawie odbił ostatnio. Także lecimy sobie, ja zapraszam Was na stronę jeszcze Skins Monkey, możecie tutaj wymienić swoje skiny, generalnie bardzo polecam, 5 dolarków przy tradzie powyżej 100 dolarów, także polecam z tego korzystać. Kod Kebus sobie wpiszcie lub z reflinku w opisie możecie sobie wejść. Naprawdę jest naprawdę masa, masa skinów do wyboru, zobaczcie, nawet fajne crafty są czasami, także polecam sobie sprawdzać, bo naprawdę można trafić jakieś perełki. 35% plus do wpłaty z moim kodzikiem, także bardzo, bardzo serdecznie polecam. My wracamy sobie do Steama, lecimy sobie do skrzyni Clutch, bo tutaj dzieje się naprawdę ciekawie. Zobaczcie sobie, że skrzynia w ciągu tak naprawdę 5-6 dób odbiła ze złoty nawet 20 do złoty 50, także nas oczywiście tutaj zwolenników Clutch Case'a bardzo to zadowala. To jakby to było logiczne, że skrzynia nie może być jakby cały czas w dołku i większość skinów, które miały odbić, generalnie skinów i skrzynek, które miały odbić, odbiły. No i jest to bardzo jakby spowodowane prostą rzeczą, no bo skiny nie mogą być cały czas w dołku, co jest całkiem logiczne. No i po prostu zaczęły odbijać sobie. Także clutch case, jeżeli ktoś ma, no nie wiem, ja osobiście trzymam te clutch case, bo nie uważam, że sprzedawanie ich za złoty 44 to jest jakaś super, czy tam złoty 47 to jest jakaś super cena, więc po prostu was bardziej o tym informuję, że skrzynia sobie troszeczkę odbija, bo dużo osób mi mówiło, że o Jezu, Kebus, ale ten clutch spadł. No on będzie sobie spadał, będzie sobie wzrastał i na tym będzie polegały te wahania. Zobaczmy sobie tutaj, właśnie to bardzo dobrze obrazuje, że ta bessa była w tym najniższym możliwym momencie, właśnie w okolicach 28 listopada i teraz zaczynają skrzyneczki lekko odbijać, co możemy w sumie zaobserwować na pewnie większej ilości skrzyń, bo to zobaczcie, że na każdej skrzyni, która gdzieś tam jest liquid, ma w miarę normalne, w miarę normalnie stoi cenowo, to tak to się wszystko prezentuje. Także jeżeli ktoś zainwestował w tamtym momencie, co oczywiście polecałem, no to bardzo fajnie, będziecie sobie zarabiać, bo pewnie te skrzynie będą teraz odbijać. Możliwe, że jeszcze przed samymi świętami będzie jakiś dołek, ale tak to poza tym raczej już takich okazji nie będzie. Także polecam sobie to jeszcze przejrzeć, jeżeli ktoś ma jakieś itemy. I co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.